Zawodniczym ratownikiem górskiego ochotniczego pogotowia ratunkowego.
O, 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 właśnie, właśnie, właśnie. Państwo zapomnijcie, że kuchnia też są światło. Ach, Boryna!
Dobry wieczór, panie barmanie.
Proszę Państwa, zima, proszę zobaczyć. Zima. Koniec marca, a zima. Co ten koronawirus potrafi zrobić z przyrodą? No, koronawirus polityków nie bardzo interesuje, głównie interesują ich wybory, czy przesunąć, czy nie przesunąć. Podobno pan prezydent, który jeździ po kraju w celu podniesienia na duchu różnych grup społecznych, usłyszał, zadał pytanie, czy chcecie, bym został nadal prezydentem? I usłyszał, zostań w domu, zostań w domu. Ale podobno. Pan prezes z kolei wymyślił, żeby, że wyborów nie należy przesuwać, tylko że jak ktoś jest na kwarantannie, to będą do tych ludzi na kwarantannie przychodziły urny, znaczy z ludźmi, z przedstawicielami Komisji Wyborczej. I już sobie wyobrażam taką sytuację, tak. Kto tam? Urna. Jezu, już? <laughs> Jeżeli ktoś otworzy drzwi, to zobaczy ich w, ty, w tych białych ferszalungach, z tymi goglami, z tymi maseczkami, bo przecież oni muszą się, ci członkowie tej komisji wyborczej, mm, jednak od, odizolowywać od tych kwarantanniarzy, prawda? Myślę, że może to się skończyć takim czymś, że będzie tak. Kto tam? Tu komisja wyborcza, proszę wsunąć głos pod drzwi. Tak może być, jeżeli idea pana prezesa wejdzie w życie. Pan premier z kolei powiedział, że te pieniądze, które mamy od Unii na walkę z koronawirusem, to coś siedem i pół miliarda euro, czy sześć i pół, nie pamiętam dokładnie, to nie są pieniądze od Unii. To są nasze pieniądze. Tak, tak, bo, bo myśmy je wcześniej dostali. I to są już nasze, zaoszczędzone. To są pieniądze, których my nie zagospodarowaliśmy w ramach tych no, projektów unijnych, które dostaliśmy. I z, nie musimy ich zwracać, tylko to możemy je wykorzystać. Czyli to nie są pieniądze unijne, tylko to są nasze pieniądze, bo kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera. Nie tak jak poprzednia ekipa rządząca, która wykorzystywała do, co do eurocenta wszystkie pieniądze unijne. My mamy dzięki temu siedem i pół miliarda na walkę z koronawirusem, tylko nie od Unii, tylko od siebie. Już przestanę judzić, proszę Państwa. Popatrzcie sobie Państwo na zimę. Za tydzień będę miał rocznicę, rok od czasu, kiedy zacząłem nagrywać te filmiki. No, może Państwo mają jakieś życzenia? Co tam powinno być? To proszę mi napisać. A teraz proszę sobie popatrzeć na zimę.